Dzień dobry, witam z Kościoła Świętego Mateusza w Łodzi. Dziś Niedziela Palmowa, początek Wielkiego Tygodnia, a więc początek końca misji Jezusa. Zbliżamy się już do finiszu czasu pasyjnego. Od tej pory wydarzenia będą nabierały coraz szybszego tempa, coraz większej dramaturgii. W Niedzielę Palmową przypominamy sobie historię triumfalnego wjazdu Jezusa do Jerozolimy. W tej historii widzimy tłumy ludzi wiwatujących na cześć Jezusa i kładących gałęzie palmowe oraz swoje własne szaty na Jego drodze w geście poddania i uwielbienia. Widzimy też Jezusa, który spełniając mesjańskie proroctwa z Księgi Zachariasza wjeżdża do miasta na oślicy. Atmosfera jest niesamowicie radosna. Tłum szaleje, a uczniowie pękają z dumy. Ale czy to rzeczywiście jest moment triumfu? Być może dla rzeszy witających go ludzi, być może dla jego uczniów, naprawdę to jest triumf. Bo oni stworzyli sobie swój własny obraz Jezusa. Widzą w nim wielkiego króla, Bożego Mesjasza, spełnienie proroctw. Widzą kogoś, kto rozprawi się raz na zawsze z rzymskim okupantem, kto zasiądzie na tronie starożytnej dynastii wielkiego króla Dawida i kto zaprowadzi w państwie sprawiedliwość, porządek, prawo i wieczny pokój. Oni spodziewają się kogoś, kto będzie cudownym lekarstwem, takim magicznym remedium na ich codzienne problemy. Kto zapewni im dobrobyt i spokój oraz rozwiąże za nich wszystkie ich problemy. Dlatego kładą swoje szaty oraz idą za nim w oczekiwaniu na jego wywyższenie. W oczekiwaniu, aż spełni się to, czego oni się po nim spodziewają. I rzeczywiście, wkrótce Jezus zostaje wywyższony, ale nieco inaczej, bardziej dosłownie. Zostaje wywyższony na krzyżu, zawisa ponad głowami zebranych ludzi na wzgórzu wśród skał, na Golgocie. W słowach hasła Niedzieli Palmowej czytamy: musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. To jest prawdziwy cel wjazdu do Jerozolimy. O tym celu, o wywyższeniu poprzez cierpienie mówią także dzisiejsze teksty liturgiczne.
Na krzyżu Golgoty Jezus pokazał i ciągle pokazuje prawdziwy obraz Boga. Boga, który wbrew oczekiwaniom nie jest magicznym remedium na nasze nieszczęścia. Boga, który nie rozwiązuje naszych codziennych problemów za nas. Boga, który nie zaprowadza swojego panowania za pomocą agresji, przemocy i walki. Na krzyżu, który także widzimy w tym kościele, na tej pięknej mozaice, jest Bóg. Bóg, który cierpi. I w tym cierpieniu staje się nam niesamowicie bliski, kiedy my sami cierpimy. Na krzyżu jest Bóg, który przyjmuje każdego, bez względu na to, kim jesteśmy. Bóg, który zbawia nie od trudów codzienności, ale od grzechu. Bóg, który uniża się i służy. Bóg, który daje nadzieję. Jaki obraz Boga posiadasz? Czego się po Nim spodziewasz? Czego od Niego oczekujesz? Stawmy czoło tym pytaniom, wsłuchując się w dzisiejsze teksty biblijne.